Wspominamy dzisiaj wszystkich żołnierzy struktur podziemia antykomunistycznego, a w sposób szczególny wspominamy tych, którzy za walkę zapłacili najwyższą cenę. Wspominamy także tych, którzy zostali zamordowani w kazamatach Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, działaczy Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość oraz zamordowanych na dębickim rynku trzech żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych.
Jedyną ich winą było to, że kochali ojczyznę, byli jej wierni aż do końca. Dali nam wspaniały przykład do naśladowania.
Rodacy! W 72. rocznicę zamordowania przywódców czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość gromadzimy się przy symbolicznym grobie podpułkownika Adama Lazarowicza, aby z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych przywołać pamięć bohaterskich żołnierzy podziemia niepodległościowego walczących o ojczyznę suwerenną, niepodległą i demokratyczną. Przywołuję do nas wszystkich rodaków walczących z wrogim systemem w okresie powojennym o wolność narodu i niepodległość państwa polskiego, którzy zostali zamordowani przez komunistycznych oprawców. Stańcie do apelu!
Wznieś śmiercią męczeńską! Baczność! Na prawo! Patrz! Poczet baczność! Spać! Na prawo! Patrz!
Legiony to żołnierska nuta, Legiony to ofiarny stos, legiony to żołnierska huta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.